Za mikrofonem Łukasz Mróz z kancelarii Mróz Radcy Prawni, a to jest podcast Prawnik na budowie.
Prawnik na budowie. Podcast o wszystkim, co związane z budownictwem. Nazywam się Łukasz Mróz, jestem radcą prawnym i partnerem w kancelarii Mróz Radcy Prawni, w której na co dzień pomagamy firmom budowlanym sprawnie prowadzić projekty. To kolejny mikroodcinek, czyli krótki strzał konkretnej wiedzy na konkretny temat. W dyskusjach o tym, jaki jest sens, a może nawet bezsens prowadzenia sporów budowlanych w sądach, jednym z regularnie powtarzanych argumentów jest koszt takich postępowań. Ten argument pada na stole, zawsze jest rzucany, kiedy mowa o tym, na ile sensowne i gospodarne jest wikłanie się w wieloletnie procesy sądowe z robotami budowlanymi w tle. Ale cóż, ile wynoszą te legendarne, wysokie koszty postępowań? Tutaj musiałoby paść oczywiście nieśmiertelne, również prawnicze, to zależy, ponieważ podyktowane jest to szeregiem okoliczności, ale wrzućmy to na konkretny spór, żeby zobrazować przynajmniej w jednym przypadku, ile zamawiającego wyniosło prowadzenie postępowania z wykonawcą. Wyrok z 2019 roku, Sąd Okręgowy w Warszawie, spór spółki zależnej Mostostalu Zabrze z Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad. I mamy na stole roszczenie o roboty dodatkowe. I w tym wyroku Sąd Okręgowy przyznał rację wykonawcy, zasądzając na jego rzecz 7,1 miliona złotych. Oprócz samej kwoty, siłą rzeczy trzeba zapłacić za to postępowanie, za to, że sąd pochylił się nad tematem i w tym przypadku, w tym wyroku sąd tą kwotę zasądził w wysokości dokładnie 382 502 zł. Oprócz tego doszło na nałożenie na Generalną Dyrekcję obowiązku zwrotu na rzecz Skarbu Państwa kwoty 5, niemal 6 tysięcy właściwie złotych tytułem niepokrytych kosztów postępowania. Mamy więc de facto na stole jakieś 390 tysięcy złotych plus minus. Mało, nie mało, no według mnie jak najbardziej nie mało i tutaj ten standard wysokich kosztów jak najbardziej był spełniony. Warto podkreślić, że mowa tutaj o kosztach postępowania. To nie są oczywiście jedyne kwoty, które wynikają z tego sporu, ponieważ odsetki biją aż miło, ponieważ sama sprawa jest tutaj, mówię o wyroku sądu okręgowego, ale on już został wydany po uprzedniej ścieżce, gdzie zaliczono sąd okręgowy, sąd apelacyjny i sąd najwyższy, który stwierdził, że dobra, wracamy z tematem na pierwsze piętro i zaczynamy zabawę od nowa.
Więc same procedowanie sądowe na moment wydania tego wyroku sądu okręgowego to już była dekada. Biorąc pod uwagę, że <clears throat> spór od razu nie trafił na wokandę sądową, no to mówimy o kilkunastu latach już dochodzenia tej należności i o kilkunastu latach odsetek, które zdecydowanie przekroczą tę kwotę kosztów. Ale skoro o kosztach była mowa, to raz jeszcze podsumowując, 390 tysięcy. Tak, dużo, tak, warto korzystać z mediacji czy z możliwości zawierania ugód, po prostu się opłaca. Dzięki za odsłuchanie tego odcinka. Chcesz się ze mną skontaktować? Napisz na mroz@kancelariamroz.pl. Zapraszam też do moich mediów społecznościowych. Na LinkedInie znajdziesz mnie wpisując w wyszukiwarce Łukasz Mróz, a na Facebooku i na Instagramie jestem jako Prawnik na budowie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Dzięki za odsłuchanie tego odcinka. Jeżeli chcesz się ze mną skontaktować, możesz napisać na biuro@kancelariamroz.pl albo zadzwonić na 577 665 077. Znajdziesz mnie też w mediach społecznościowych. Na LinkedIn jako Łukasz Mróz, a na TikToku, Facebooku i Instagramie jako Prawnik na budowie.